Sponsorem kanału jest XTB, polska platforma inwestycyjna o zasięgu globalnym.
Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.
Trwa z nami Adrian Gralak, no jeden z największych pechowców tego wieczoru. Pojedynek z Janem Liasse, no contest, no faul, nie był to zamierzony faul, ale kciuk wylądował w jego oku. No jesteś załamany, to wiemy, to widzieliśmy i nie możesz się chyba z tym pogodzić.
Cześć wszystkim. No jest mi bardzo przykro, że nie mogłem jakoś tam dalej toczyć walki i jest mi bardzo przykro.
Co ty czułeś w tym momencie, kiedy ten kciuk w jednej z akcji stójkowej lądował w twoim oku? Oprócz tego, że no na pewno bolało, bo tym słyszeliśmy, no ten, no twój, że tak powiem, jęk bólu.
Co czułem? Zawód. Jest mi bardzo przykro, bardzo, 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 bo to nie tak miało wyglądać w ogóle. Wiecie, ja 4 lata temu biłem się na Almie, a teraz jestem tutaj. To miało wyglądać kompletnie inaczej. Nie czułem w ogóle zagrożenia z jego strony, jakby, wiecie, pod siatką mówili, że on takie ma zajebiste zapasy. No sorry, nie ma takich zajebistych zapasów. Siły w ogóle jego nie czułem. Anzor mówi, podwójny prawy cep, podwójny prawy cep wleciał. Chciałem iść do przodu, dostałem palca, kciuka prosto w oko. No co mogę zrobić? Rewanż w grudniu. Nie wiem. No to musi być jak najszybciej, to musi być w tym roku. Nie zostawię tego tak, on mi nie ucieknie. Zresztą już z Janem rozmawiałem, że jest gotowy, chce dać mi rewanż, ale wiecie, jest mi bardzo przykro, bo to nie chodzi, wiesz, jakbym przegrał, to już spoko, mógłbym przegrać, bym znokautował mnie i fajnie było, okej, bym przegrał, bym wiedział, że to nie jest mój poziom, ale ja nie czułem zero zagrożenia, no nic, kompletnie nic.
Tym bardziej, że teraz tutaj jeszcze po tej walce w kulisach słyszeliśmy, rozmawiałeś z Martinem Lewandowskim, który mówił o tym, że dostaniesz bardzo szybko szansę i że no właśnie, trzeba tylko sprawdzić, co z okiem.
No dostałem bardzo szybko szansę, to jest wszystko spoko, wszystko fajnie, wiecie, jakby ja i tak będę w gazie. Zdenerwowało mnie to najbardziej, że co jest najcięższe w tym sporcie, zrobienie wagi. Sama walka jest przyjemnością, my się cieszymy i tu Adam, wszyscy, no my jesteśmy zadowoleni, że my walczymy, tak? To jest, po to to robimy, a mnie to najbardziej irytuje, że ja muszę znowu tą wagę robić. Znowu muszę robić wagę, bo gościu wsadził mi palca w oko. Rozumiesz? Nie to, że mnie znokautował, nie to, że wygrał.
It's good to have a choice, especially in investments.
Dobrze jest mieć wybór. Szczególnie w inwestycjach.
That's why it's good to choose XTB.
Dlatego warto wybrać XTB.
You decide what you want to invest in.
Ty decydujesz, w co chcesz zainwestować. Wybierz XTB i inwestuj w ponad 5,5 tysiąca instrumentów finansowych.
Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.